Rodzicielstwo to ciężka sztuka, ale grunt to nie tracić poczucia humoru. Żartowanie i podchodzenie z dystansem do swoich problemów, nawet tych kilkunastoletnich, to najlepsze lekarstwo na wszystko. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na drugą już listę z serii 10 genialnych rodziców, którzy wiedzą, jak radzić sobie z dziećmi. Numer 10. Jak pisze pewna internautka, kiedy byłam mała, moi rodzice zwykli mówić mi i mojemu bratu, że mieliśmy jeszcze jednego braciszka, który niestety zamienił się w grzyba, ponieważ nie chciał brać kąpieli. Jakby tego było mało, dodali go nawet do albumu rodzinnego. No cóż, niektóre dzieci wierzą w świętego Mikołaja, inne w starszego brata, który z brudu zamienił się w grzyba. Swoją drogą świetny sposób na zachęcenie dzieci do kąpieli. Numer 9. Z kolei ten chłopak na pytanie rodziców, jaki prezent chciałby dostać na swoje urodziny, odpowiedział butnie, że nie chce prezentów, chce tylko twardą, zimną gotówkę. Takie powiedzenie po amerykańsku. Jego rodzice sprawili mu więc tę twardą, zimną gotówkę, o którą prosił. Wrzucili kilka dolarów do miski z wodą, zamrozili na bryłę lodu, a następnie zaserwowali mu w dniu jego urodzin zamiast tortu. Numer 8. Poziom szkolnictwa w Polsce jaki jest, każdy wie. Nic więc dziwnego, że to, czy uczeń ściąga, aby zaliczyć jakiś niepotrzebny przedmiot, nikogo tu zbytnio nie interesuje. W przeciwieństwie do na przykład takiego Harvardu, gdzie studentów za ściąganie pozywa się do sądu. Dlatego pomyślcie, jacy spoko muszą być rodzice, którzy to rozumieją, nie tylko pozwalają swoim dzieciom na robienie ściąg, ale również zaopatrują je w fajne gadżety do ściągania. Jak na przykład zakazany długopis, który, jak się okazuje, częściej zamawiają rodzice dla swoich dzieci niż sami uczniowie dla siebie. A dla tych, co jeszcze nie wiedzą, zakazany długopis to innowacyjny długopis, który umożliwia wam ściąganie, siedząc nawet obok nauczyciela. A to wszystko dzięki jego półprzezroczystej ściance, za którą schowana ściąga dostrzegalna jest wyłącznie z bardzo bliskiej odległości. Już z 1 metra staje się praktycznie niewidoczna. Także uczniowie, jeśli macie już dość męczącego wkuwania po nocach, a wy rodzice chcecie zaoszczędzić stresu nie tylko dziecku, ale i również sobie, na przykład podczas wywiadówki w szkole, zakazany długopis znajdziecie pod linkiem, który zamieszczam dla was w opisie. Numer 7. Jak pisze inny internauta, każdego roku w święta moi rodzice sprawiają naszym nauczycielom z podstawówki jakiś prezent. Zazwyczaj jest to coś małego, jak świeczka albo kwiatek, ale w tym roku przeszli samych siebie. Zakupili nauczycielom po butelce wina i zastąpili ich etykiety swoimi własnymi ze zdjęciem mojego brata. Jak możemy przeczytać, nasze dziecko może być powodem, dla którego pijesz. Dlatego prosimy, przyjmij tę butelkę na nasz koszt. Numer 6. Zapewne mama nie jednego z was udekorowała kiedyś wasze PlayStation obrusikiem, twierdząc, że tak jest ładniej. Ale czy mama kogokolwiek z was zrobiła kiedyś wazon z waszego bongo do palenia? Takim przypadkiem może poszczycić się ten internauta, który pewnego dnia obudził się, widząc swoją fajkę na biurku z powtykanymi w nią kwiatkami. Jak żartują inni w komentarzach, dzień 43.
Mama ciągle myśli, że to wazon. Numer 5. Ojcowie w Ameryce czy Europie mogą oceniać chłopaków swoich córek przez pryzmat tego, jakimi jeżdżą samochodami czy jaką mają pracę, ale nie ojcowie w Japonii. To, co widzicie na zdjęciu, to ojca pewnej Japonki rozgrywającego właśnie szybką rundę w szachy z jej chłopakiem, aby sprawdzić, czy jest wystarczająco kompetentny. A najlepsze jest to, że chłopak siedzi na wideoczacie. Ojciec po prostu nie mógł czekać, zanim pozna go w cztery oczy. Numer 4. Nigdy nie proście swojego taty, aby podrzucił wam do szkoły drugie śniadanie, którego zapomnieliście. Ostrzega pewien uczeń i zamieszcza zdjęcie różowej torby z Victoria's Secret, w której to właśnie otrzymał swój posiłek. Jak widać, zamiary ojca były oczywiste. Jak najbardziej ośmieszyć syna przed kolegami, aby już nigdy nie zapomniał drugiego śniadania, nad którym jego mama tak się napracowała. Numer 3. Oto jak wygląda ojciec, który jest dumny z tego, że jego córka właśnie stała się kobietą i dostała swojej pierwszej miesiączki. Nie wiem, co myślicie, ale szacun. Większość facetów wstydziłaby się kupić nawet jedno opakowanie podpasek dla swojej dziewczyny, a ten wyjeżdża z marketu z całą paletą. Dziewczyny, czy potraficie policzyć tak na oko, na ile by starczył taki zapas? Numer 2. To się nazywa nadopiekuńczy ojciec. Za każdym razem, kiedy pożycza swoim dzieciom swój samochód, na prędkościomierz i obrotomierz nakleja kartki, które mają za zadanie zakrywać zbyt duże prędkości, aby jego syna albo córki nie korciło, aby pedał gazu przycisnąć zbyt mocno. Numer 1. Natomiast tego taty nawet nie trzeba przedstawiać jako najlepszego, bo tytuł ten sam sobie nadrukował na koszulce. Ale o co się rozchodzi? Dlaczego mężczyzna ma na sobie dziewczęce szorty? Otóż założył je, aby pokazać swojej córce, jak niedorzeczne jest noszenie tak krótkich spodni oraz jak niezręcznie jest pokazywać się w miejscach publicznych ze swoją córką ubraną w takie rzeczy. Okej, tym niedorzecznym jak przepłynięcie Bałtyku na dętce akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich z tej rodzicielskiej serii. Przypominam jeszcze o długopisach Zakazany Długopis, do których link zamieszczam w opisie. Wpadnijcie też na moje inne kanały na YouTube, Polish Sausage z animacjami oraz Chiński Express z gadżetami. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!